Zróbmy sobie dzisiaj takie małe podsumowanie. Cześć, to ja, Mariusz, a to jest mój kanał Lekarz z Niemiec. Pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli niecałe dwa miesiące temu, powstał ten kanał. Nazwa wzięła się stąd, że siedziałem na tarasie u mojego kolegi, zadzwonił jego tata i on mówi, no tu jest ten Mariusz. I on mówi, jaki Mariusz? No ten lekarz z Niemiec. Drugim powodem, dlaczego powstał ten kanał, to moje obserwacje, że są pewne tematy w medycynie, o których się niechętnie mówi, niechętnie rozmawia, a one są szalenie ważne. I tutaj mówię szczególnie o medycynie paliatywnej. Kolejną motywacją, żeby powstał taki kanał, byli moi znajomi, czy są moi znajomi, moi koledzy, moja rodzina i takie rozmowy, z których wynika, że często brakuje wiedzy profesjonalnej odnośnie tematów, brakuje jakby narracji i dlatego chciałem się tym zająć. Robię wszystko sam, nie kupuję zasięgów, nie mm, współpracuję z żadną agencją, po prostu siłą kciuka tworzę to i wysyłam do Was. Ten kanał to też e, taka forma samorozwoju i e, dzięki temu rozwijam się dalej. Pracuję dużo bardziej świadomie, zwracam uwagę na rzeczy, które wcześniej mnie w ogóle nie obchodziły. Jak wyjeżdżałem do Niemiec, to miałem e, dwa marzenia. Jedne to kształcić się, uczyć od, od lekarzy z zagranicy, a drugie to wrócić do Polski i dzielić się tym, czego się nauczyłem. Na tą chwilę wracam w formie wirtualnej. Mam taki plan, żeby nakręcić trzysta sześćdziesiąt pięć odcinków każdego dnia po jednym, tak żebyśmy mieli jakiś taki zbiór tematów, informacji odnośnie tego, co się dzieje u lekarza z Niemiec. Marzy mi się, żeby to wszystko na jakimś etapie zebrać i stworzyć szkolenia dla ludzi, którzy szukają, którzy chcieliby się dowiedzieć trochę odnośnie tego, jak wyglądają te zagadnienia, szczególnie z medycyny paliatywnej. I to niekoniecznie dla lekarzy, ale bardziej dla, dla pacjentów, dla rodzin, też na przykład dla opiekunek, które wyjeżdżają za granicę. Marzy mi się też, żeby każdy pacjent w Polsce miał dostęp do opieki paliatywnej na końcu życia. I marzy mi się, żebyśmy się mogli spotykać, żebyście wy, mówię tutaj do lekarzy, mogli wpadać do mnie, do moich szpitali i podglądać, jak my robimy niektóre rzeczy i żebym ja mógł wpaść do was i też jest z pewnością czego się uczyć. I tak właśnie wygląda kanał Lekarz z Niemiec. Ja teraz wróciłem z wakacji, byłem dwa tygodnie w moim ulubionym kraju, czyli w Polsce i jestem już na starych śmieciach i kręcimy dalej. Pozdrawiam Was, wszystkiego dobrego, cześć!